Witamy Was ponownie wspólnie z Madzią w naszym kamperze, w kolejnej części przebudowy naszego kampera. Mamy bardzo, bardzo, bardzo dużo pracy do wykonania, żeby się udało zrobić to, co sobie zaplanowaliśmy, no to jeszcze <laughs> dużo minie czasu. Na wstępie może zanim przejdę do kampera, chciałbym powiedzieć tutaj kilka rzeczy na temat karpiowania, bo wiecie, jest to kanał karpiowy i spodziewalibyście się pewnie w 90% ludzi, którzy ogląda ten kanał, to są wędkarze i karpiarze, ale myślę, że tych 10, może 5% są to ludzie, którzy też mają kampery, którzy mają przyczepy kampingowe i może z chęcią obejrzą nasze poczynania z remontem. No bo jak wiecie, kamper i przyczepy też służą gdzieś tam do łowienia rybek sobie, bo chyba o to chodzi, żeby jeździć no, <laughs> i tak dalej. Nie będę się na ten temat rozwodził. Słuchajcie, no bo jak karpie, no to jeszcze powiem, ci co czekają na film, byliśmy w Italii, tutaj 10-osobowym składem, z klubem, z teamem, byliśmy we Włoszech, odwiedziliśmy dwie wody. Myślę, że gdzieś za około dzień, może 2 dni uda mi się skończyć montaż tego filmu. Prace nad montażem trwają do późnych godzin nocnych, a gdzieś tam w międzyczasie, no wiadomo, trzeba innymi rzeczami się zajmować, bo nie samymi karpiami człowiek żyje. Teraz już są święta, po świętach zaraz majówka, no ale niestety nie będzie to czas poświęcony na karpie, tylko na właśnie tematy rodzinno-modernizacyjne i tutaj pracę nad kamperem, bo czas ucieka, na wakacje trzeba niedługo pojechać. Tym właśnie kamperem, który jest w stanie, no zaraz zobaczycie, <laughs> agonalnym. Także no, karpie, karpie i jeszcze raz karpie jak najbardziej tak, ale też mimo karpi też kamper. Słuchajcie, tak, dach mamy skończony, co widzieliście w poprzednich częściach naszego remontu. Jeszcze dodatkowo nie pokazywałem tego, ale w kamperze, jeżeli chodzi o dach, to jeszcze dodatkowo żeśmy może nie wzmocnili, tylko zabezpieczyli listwy aluminiowe, obrysówki, które łączą tutaj nam część dachową z częścią, ze ścianami pionowymi. Wiecie, o jakie listwy chodzi, to jeszcze dodatkowo je tutaj zabezpieczyłem silikonem, takim klejem specjalnym, uszczelniaczem, żeby gdzieś tam woda się mimo tego jeszcze nie dostawała gdzieś tam z dachu na podlistwę. Co nie zrobił gdzieś tam nasz poprzednik, albo poprzednik, poprzednik, albo poprzednik, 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 bo gdzieś tam Niemiec kiedyś jeździł tym kamperem i co spowodowało duże uszkodzenia wilgoci ściany, ale do tego przejdziemy za chwilę, pokażę Wam to. Jak wyglądał w dwóch, trzech zdaniach, jak wyglądał ten kamper przed, jeżeli chodzi o wnętrze, przed zaczęciem tego remontu.
W ogóle to ten odcinek będzie taki bardziej o opowiadaniu niż o pracy, <laughs> także uzbrojcie się w cierpliwość, bo za dużo nie zobaczycie oprócz mojego gadania. Albo zewnątrz jedno zdanie. W ogóle jest to Integra, jest to Dethleffs 565 chyba z tego co pamiętam. Integra pełna, niealkowa, tak wygląda. Jeżeli chodzi teraz o wnętrze, no wyglądało to tak przed rozpoczęciem prac, że drzwi w ogóle są wejściowe w tylnej części naszego kamperka. Po lewej stronie znajdowała się kuchnia, taka malutka, metrowej długości z blatem, z lodówką pod spodem. Za częścią, powiedzmy tą kuchenną, było WC, czyli taki prysznic z toaletą. Taka klasyka powiedzmy z lat 90. Idąc dalej mieliśmy szafę z piecykiem, z ogrzewaniem gazowym, z trumą, za którym zaraz znajdowało się pierwsza wersalka dwuosobowa z pasami, stół, no i druga wersalka, czyli też taka klasyka z tamtych lat, gdzie można było sobie usiąść, zjeść jakiś tam powiedzmy posiłek, jak padał deszcz na dworze. Stół się składał na dół, było spanie troszeczkę niewygodne, bo te poduszki to wszystko było takie, no, że człowiek bardziej się męczył śpiąc w tym miejscu niż się wyspał. No i dalej dwa siedzenia obrotowe dla kierowcy, dla pasażera. No i po stronie tutaj drzwi, na tej całej ścianie między drzwiami a siedzeniem pasażera było takie łóżeczko, które zrobiliśmy z żoną w zeszłym roku dla syna, które się jeszcze rozkładało na szerokości i tutaj mogła jedna osoba spać, żeby dzieci nie spały, bo mamy córkę i syna, żeby nie spali ze sobą, tylko osobno, czyli córka spała tu gdzie stół, a syn spał tu po stronie drzwi, na łóżku takim rozkładanym na szerokości. Dodatkowo mieliśmy tutaj zrobione przez Rafała w zeszłym roku takie dwa stoliki podnoszone, coś jak w pociągach z lat komuny. Chyba nawet do dzisiaj są takie stoliki rozkładane w pociągach, ze ściany się pod oknem. No i takie dwa długie stoły, stoliki, takie blaty mieliśmy rozkładane, żeby można było tutaj coś na nich jeszcze dodatkowo położyć, jak nikt nie spał na tym łóżku. No i oczywiście jak Integra, no to nad siedzeniami kierowcy i pasażera rozkładane łóżko dwuosobowe. Tak wyglądał ten kamper oryginalnie, że tak powiem. Teraz zobaczcie w takich urywkach 20-sekundowych, <laughs> co żeśmy z nim zrobili i zaraz przejdziemy dalej.
Tak wyglądały 2 dni prac. Tutaj wspólnie z synem, z pomocą tutaj Madzi, teściowej, żeśmy doprowadzili ten kamper do takiego stanu, jak widzicie. <laughs> Teraz możemy Wam więcej pokazać. Nie patrzcie na tą deskę, która tutaj jest. Ja podparłem tutaj troszeczkę sufit, ale nie to, żeby on opadał, czy był jakiś tam tego, tylko nie wiem, upadnięty, tylko po prostu tutaj była ściana pionowa i boję się, żeby gdzieś tutaj to, bo nie wiem za ile dni będę budował te meble na nowo, także bałem się, żeby mi tutaj gdzieś coś nie ciążyło. Tutaj też powinienem jeszcze podeprzeć, bo tutaj też była ściana pionowa, ale widzę, że tu jest wszystko ok. Dobra, słuchajcie, jeżeli chodzi o wilgoć w tej części, bo to było dla mnie najważniejsze, czy tutaj coś się będzie działo, to także tutaj jest elegancko, tu jest sucho. Bałem się tutaj, gdzie był prysznic, że coś wyjdzie, jakieś niespodzianki, że coś będzie jakaś zgnita deska, że gdzieś będą podmoknięte ściany. Wszystko jest w bardzo dobrym stanie. Widać, że tutaj nic nigdy nie sączyło, żadnej wilgoci tu nie nabrało. Ok, powiem Wam teraz, jakie są w ogóle plany, bo zobaczcie, ile się tu miejsca zrobiło. Jakie są plany w ogóle i dlaczego to robimy? Robimy to po to, bo chcemy mieć kampera takiego zrobionego po swojemu. Chcemy wiedzieć, co do czego jest, do czego idzie każdy kabelek, do czego idzie każda rurka, żeby żyć w świadomości tej, że jedziemy na wakacje i wiemy, co w nim mamy i co ewentualnie, jeżeli się popsuje, to będziemy mogli też naprawić szybko. Ale też nie o to chodzi. Chodzi też o to, żebyśmy mieli tutaj po swojemu nowe mebelki, nową toaletę, Nową lodówkę. Wszystko mówię o rzeczach nowych, nieużywanych, gdzieś tam odkupionych za jakieś tanie czy tam inne pieniądze, tylko chodzi o rzeczy naprawdę nowe. No bo no, nie ma co się oszukiwać, nie stać nas na kampera za, nie wiem, 150 tysięcy, czy tam nawet za 100 tysięcy. No a środek będziemy mieli <laughs> praktycznie z nowego kampera. Słuchajcie, tak, plany są w ogóle takie, że chcemy mieć, żeby łóżka dla dzieci, to jest nasz główny cel, żeby łóżka dla dzieci były na stałe, żeby były żeby ich nie trzeba było składać, rozkładać, gdzieś tą pościel przerzucać, stół obniżać, za chwilę stół podwyższać, że to jest takie troszeczkę dla nas uciążliwe. I stwierdziliśmy po długich tutaj, bo planów było zabudowy kilka i w sumie stanęło na tym, że tutaj w części tylnej, gdzie była kuchnia i gdzie było część WC, tutaj na szerokości robimy łóżko piętrowe. Będą dwa poziomy, na dole będzie spała córka albo syn i na górze, no albo na odwrót, nie? Czyli jedno dziecko śpi. I dzieci mamy już takie w wieku, no 17, 18, prawie 19 lat, także to nie są małe dzieci, dlatego muszą spać oddzielnie. Łóżko piętrowe, będę troszeczkę skracał, żeby się nie tutaj rozgadywać. Właśnie bez składania, bez chowania pościeli, wchodzą, kładą się i śpią. Może kiedyś zrobimy tu jeszcze jakąś zasłonę, żeby po prostu to, jak nie będą z nami jeździć, żeby to było zasłonięte. Tutaj w tej części zmieścimy toaletę. Cały nasz WC, tak to nazwę. Czyli część łóżka będzie zasłonięta, no bo wiadomo, tu gdzieś dotąd dojdzie ściana toalety z jakimiś drzwiczkami, tylko jeszcze nie wiem, czy otwieranymi, czy jakimiś takimi zasłanianymi w formie rolety poziomej. Zmieścimy jeszcze słupek, może będzie wysuwany, może będzie jeszcze, nie wiem, może będą powiedzmy zwykłe takie półeczki na jakieś, bo każdą część chcemy wykorzystać, a zostanie nam tutaj z 20 cm miejsca. Tego nie możemy ruszyć, bo to są oryginalne mocowania pasów dla pasażerów i tego w ogóle nawet nie mam zamiaru dotykać ani ruszać. Czyli ławka zostaje, tylko będzie odnowiona część, powiedzmy dwa siedzenia dla pasażerów z pasami, wszystko zostanie odnowione. Włącznie z obiciami, ze wszystkim będzie tutaj wszystko na nowo. Stół, który tutaj był, będzie też, tylko podejrzewam, że jakiś nowszy i tak dalej. No i tutaj ta ławka, która była z drugiej strony tego stołu, to ją troszeczkę skrócimy tutaj na szerokości, bo i może i na szerokości, i na długości, bo ona troszeczkę, to jest, i tak tutaj nikt nie jedzie z nami, jeżeli chodzi o jazdę, A do siedzenia to nie musi być to takie szerokie i tak wielkogabarytowe, żeby usiąść i zjeść tutaj posiłek. Jeżeli będzie brzydka pogoda oczywiście. Musimy troszeczkę ją zwęzić, bo po tej stronie będzie kuchnia, o której zaraz Wam opowiem, ale tu będzie lodówka i żeby lodówka się otworzyła, na całą szerokość drzwi, żeby się otworzyły, no to te spanko musimy, znaczy spanko, to siedzenie musimy troszeczkę zwęzić. I tak jak wspomniałem, mamy, jeżeli tam ogarniemy i wszystko mamy załatwioną część z dwoma łóżkami, to ta cała część jest praktycznie nieużywana i tu postanowiliśmy zrobić na całej długości kuchnię, czyli aneks kuchenny. I fajnie to pasuje, bo tu są drzwi odchylane i jeżeli będziemy siedzieć na zewnątrz pod markizą wieczorami, no to stąd będzie fajnie pasowało podać coś, na przykład drinka zimnego <laughs> komuś przez okno. Jeżeli chodzi o zabudowę kuchenną, na środku tej całej części będzie zlew z kuchenką trzypalnikową. Mam już kupioną taką fajną nową z Hobby. W części lewej to będzie około 60 cm blatu roboczego, pod którym znajdzie się lodówka Dometica, też już jest zakupiona. Lodówka pod zabudowę pod blat, która nie będzie wystawać nad blat, czyli tu robi nam się 60 cm blatu roboczego. Z drugiej strony mamy też, jak miniemy już zlew, mamy następne 60 cm blatu roboczego, bo to będzie wszystko w jednej całości. Pod spodem znajdą się oczywiście jakieś półki, szuflady na różne rzeczy. No wiecie, o co chodzi. Nad blatem roboczym po tej stronie będzie tutaj jeszcze dorobiona jakaś szafka, żeby wykorzystać, wiadomo, na garnki, talerze i takie różne dziwne inne rzeczy. Tutaj po długości kiedyś była szafka, widzieliście ją. Będzie tutaj też szafka podwieszana, kamperowa, nowa, z nowymi frontami, no, zrobiona w stylu 2019, a nie 9.4. To tyle tak w skrócie. No. Tutaj musimy jeszcze wyrzucić, może to nastąpi, może dzisiaj nawet, tutaj całą tą zabudowę, bo mi się to nie podobało, jak już robić, to już robić na całego. Wylatuje ten plastik, który się trzęsie, pasy, które ktoś kiedyś przerobił, bo to jest przerobione, to jest w ogóle jakaś abstrakcja. Jak można pasy zamontować do szafki takiej płyty biurowej jedną śrubką. Zobaczcie, co tu się dzieje. Widać, jak się otworzy tą część, to pasy oryginalnie były tutaj zamontowane przez producenta. Także to wszystko wylatuje.
To wylatuje, zabudowa, w sensie nowa wyściółka pod łóżko, nowa wyściółka na suficie. To już mówię teraz o takich detalach, które będą wymagały pewnie dużo pracy, ale Wam opowiem w czterech zdaniach. Nowe pokrycie dachu, <laughs> nowe płyty na ściany. Tam to wszystko, co tutaj widzicie, to będzie wszystko pokryte nowymi płytami. I oczywiście płytami nie z jakimś z marketu budowlanego, tylko sklejką do kamperów z fabryki Hobby. Będziemy mieli zakupione sklejki oryginalne 2,6 mm grubości, laminowane z jednej strony, lekkie do kamperów. Także tu będzie cała zabudowa, może nie cała, ale w 80% będziemy się starać, żeby to były elementy kamperowe, a nie gdzieś tam z, nie wiem, z media jakiegoś tam, nie wiem, media marketu, bo tam są radia <laughs> i telewizory, ale nie, po prostu nie z marketu budowlanego. No i słuchajcie, przejdziemy teraz, pokażę Wam najgorsze nasze zaskoczenie, które nas spotkało wczoraj przy przebudowie, przy rozbiórce może, tak? O, w ogóle zobaczcie, tu jest wykładzina, ktoś kiedyś sobie już dorobił wykładzinę, bo to jest gumoleum, to było oryginalne, a to ktoś sobie kiedyś już tutaj dorabiał, widać w ogóle, nie? W ogóle słuchajcie, trzy zdania odnośnie tego, co tu ja natrafiłem przy rozbiórce tego, no to jest w ogóle jakaś obłęd. Śrubek, śrubeczek różnego rodzaju. Mógłbym otworzyć hurtownię, <laughs> słuchajcie, ze śrubkami. Tutaj normalnie, bo sobie to zrzucałem, bo każdy rodzaj śrubki tu był. Na przykład jak odkręcałem jakiś bok jakiejś szafki, to było 4 rodzaje śrubek. Jak odkręcałem jakieś kątowniki z tego typu, które trzymały meble, powiedzmy piony mebli, no to każda śrubka co chwilę była inna. Tu było milion przeróbek w tym kamperze. Przede mną to tu było chyba z 4 kampermajstrów, którzy próbowali coś tutaj, każdy po swojemu unowocześniał. Także postanowiłem to wszystko rozebrać. Jeszcze została mi instalacja, którą też będę chciał zrobić po swojemu. Instalacja i okablowanie będę chciał troszeczkę skrócić, bo jest tego wszystkiego za dużo, bo pełno kabli co chwilę nowych, dziwnych, które ktoś dorabiał, natrafiałem. Instalacja gazowa, która tu jest, też będzie zrobiona po nowemu, ponieważ kuchnia będzie z tej strony. Ja teraz gadam wszystko naraz, ale wiecie, no jest tyle pomysłów i tyle do powiedzenia, że instalacja gazowa pójdzie na tą stronę. Jeżeli chodzi o boiler, boiler będzie u góry nad lodówką w szafce, tu będzie kuchenka, no to wiadomo, że gaz pójdzie na tą stronę. Trumy, która tu była odnośnie ogrzewania, nie będzie, także rezygnujemy, tu będzie zaślepione. Instalacja wodna, bo zbiorniki na wodę mamy pod siedzeniami, instalacja wodna pójdzie też na tą stronę, bo tutaj w toalecie nie będziemy mieli zlewu, będziemy mieli tylko jeden zlew, bo tak żeśmy z żoną stwierdzili, że nie potrzebujemy zlewu, który jest w łazience, w toalecie, tylko będzie jeden zlew tutaj w kuchni, czyli będzie pasować, bo boiler będzie tutaj, woda szybko dojdzie do zlewu.
Może zrobimy sobie jakiś prysznic taki na zewnątrz, jakąś klapkę taką, gdzie będzie słuchawka wyciągana i żeby się gdzieś tam szybko opłukać na zewnątrz. Jak będziemy gdzieś tam nad jakimś jeziorkiem, czy w jakimś miejscu, gdzie będzie taka możliwość, no to się opłuczemy, ale z takim powiedzmy w kąpielówkach na zewnątrz. Nie potrzebujemy prysznicu w środku, bo chodzimy zawsze na kampingach do miejsca o wiele lepsze, jeżeli chodzi o prysznice, niż w kamperze. Dobra, to tyle chyba z takich rzeczy techniczno-modernizacyjnych, jakie mamy do wykonania. I teraz to, co miałem Wam pokazać i się zagadałem, najważniejsze. Słuchajcie, tylko moment, obrócę tutaj to siedzenie troszeczkę, żebyście wiedzieli, o co chodzi. Ja sobie może tu usiądę. Tutaj kiedyś, w tym miejscu, znaczy nie kiedyś, tylko jeszcze wczoraj, w tym miejscu była taka aluminiowa blacha. Nie wiem, gdzie ona jest. Jest. O. Ja wyjdę i Wam pokażę. Jak kupiliśmy tego kampera, to tutaj oczywiście to było wszystko zabudowane, ale teraz tak mniej więcej Wam to chcę naświetlić. Tutaj była taka blacha, że jak wchodził kierowca po schodkach, wchodził na blachę, siadał i jechał. No i podczas rozbiórki, no bo tutaj zaczęło się od wykładziny, od tej szafki, od szafki kawałek dalej, tu znowu jakieś gumoleum, mówię, odkręcę tą blachę, ten aluminium, żeby zobaczyć, co jest pod spodem. Odkręciłem tą blachę i tutaj, <laughs> słuchajcie, trafiłem na takie coś, co mnie bardzo mocno zaczęło zastanawiać, skąd tu się wzięła wilgoć. I słuchajcie, ta wilgoć jest tylko do tego momentu, gdzie tutaj kątówką obcięłem. Tu już jest wszystko zdrowe. I teraz zacząłem się zastanawiać skąd, i to wszystko po prostu było tak zgnite, że to po prostu odpadało. Tutaj na zewnątrz jest takie coś. Tak to wyglądało. W takim to było stanie. To było tutaj zabudowane, nie? Zdemontowałem tutaj tą część zabudowy z laminatu, bo to był stopień z laminatu, ale go zdemontowałem, bo się przyda. I słuchajcie, doszliśmy do wniosku po analizie i po rozbiórkach. Tutaj było wszystko zawilgotniałe. Tu przy drzwiach idzie listwa drewniana. Tu jeszcze zostało, bo to dokończę po świętach, bo już przed świętami nie zdążyłem.
Tu jest styrodur i tu już jest ok. Tu jest ok, tu idzie następna listwa, tu już jest też ok. Troszeczkę tam pod blachą, ale to jest do wysuszenia, tu nie ma tragedii. I chodzi o to, zmierzam do tego, że co zacząłem odnośnie dachu mówić, że ktoś kiedyś przed nami jeździł i nie sprawdzał i nie wiedział nawet, że ma nieszczelny dach. Część integry z laminatu, z żywicy, która łączy się z częścią dachu. Tam jest łączenie, tam się zaczynają listwy i tam ktoś miał nieszczelne to połączenie. I tutaj tylko nie wiem przez ile lat sobie woda w środku pod sklejką, po tej listwie tutaj sobie leciała w dół i to wszystko z upływem lat namakało, nasączało się wodą, schodziło na sam dół i ta część cała była po prostu sukcesywnie namaczana, spróchniała i zgniła. Także troszeczkę mnie to zmartwiło pod kątem, że będę miał za jakieś 3 dni prac więcej, ale to jest żaden problem, to jest do ogarnięcia. Tu cała konstrukcja drewniana przyjdzie na nowo, oczywiście ze sklejki wodoodpornej, grubej. Wszystko zostanie to naprawione, zasylikonowane, zabezpieczone. Cała listwa, która tu idzie drewniana do góry, bo tam jeszcze muszę się dostać wyżej, zostanie wymieniona. Dobrze, że mamy zamówioną tą sklejkę właśnie z hobby do ścian i przyjdzie nam tutaj nowa wyściółka do samych drzwi. Ale to wszystko zobaczycie w kolejnych częściach naszego, nie dzisiaj, <laughs> naszych zmagań z kamperem. No i takie są plany tak na szybko. Troszeczkę się dzisiaj nagadałem, no ale chciałem Wam po prostu w tym odcinku powiedzieć, jak to będzie wyglądało, jakie mamy plany. I teraz sukcesywnie w kolejnych odcinkach będzie to robione po prostu. No a karpiarze, takie dwa zdania na koniec dla karpiarzy. Karpiarze, nie przejmujcie się, że między filmami, między wyjazdami na ryby wrzucam takie filmy, ale to jest zrobiona osobna playlista odnośnie przebudowy naszego kampera, bo chcemy mieć taką pamiątkę. Mamy tylko jeden taki kanał na YouTubie, także postanowiliśmy, że te filmy do tej playlisty odnośnie przebudowy naszego kampera będziemy wrzucać. Jeżeli wędkarzy, karpiarzy to nie interesuje, no to oczywiście wiadomo, że nie musicie tego oglądać, ale jest to taka dla nas pamiątka i naszym drugim hobby to jest właśnie karawaning, także wrzucamy te filmy dla chłopaków, którzy też remontują albo stoją przed remontem kampera, może coś wykorzystają z naszych pomysłów, bo ja nie mówię, że jestem jakimś fachowcem od budowy kamperów, ale skończyłem szkołę drzewną o specjalności meblarstwo, także troszeczkę wiem, <laughs> co się z czym je. No i będziemy robić.
Odnośnie filmów karpiowych, tak jak powiedziałem, za jutro, może pojutrze wrzucam film, pierwszy odcinek, bo to będą dwa odcinki, bo byliśmy na dwóch wodach we Włoszech. Pierwszy film to będzie z pierwszej wody, a kolejny film pewnie gdzieś za 2-3 tygodnie z drugiej wody. No i w międzyczasie właśnie ten film. Odnośnie naszych wyjazdów, bo pewnie pytacie, byście chcieli wiedzieć, kiedy i gdzie jedziemy. Teraz na święta nie jedziemy na ryby, tak jak wspomniałem. Na majówkę też nie jedziemy na ryby, bo będziemy się zajmować tutaj kamperem, bo szkoda nam czasu. Na ryby z Madzią wyjeżdżamy 11 maja. Jeszcze na razie nie powiem gdzie, bo na razie nie chciałbym zdradzać. Zdradzę to później, ale naprawdę fajny wyjazd się szykuje 11 maja na tydzień czasu. Wspólnie z Madzią jedziemy na rybki. No to tyle, żegnamy się z Wami. Zapraszamy do kolejnych części naszej, nie wiem jak to nazwać, <laughs> drogi krzyżowej z kamperem.